Mega kłótnia w koalicji rządzącej, koalicji rządzącej. No i też kuriozalna sytuacja, bo przecież Zbigniew Ziobro ma często nie po drodze, jeśli chodzi o Unię Europejską, a teraz tak naprawdę ma pretensje do premiera Mateusza Morawieckiego, że Polska nie otrzymała tych pieniędzy z Unii Europejskiej, że tutaj rząd za mało się stara w tej sprawie. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie o tym wszystkim w dalszej części. Wejdźcie też na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat sytuacji, a więc starć, które mają miejsce, jeśli chodzi o koalicję rządzącą. No muszę powiedzieć, dosyć zaskakująca sprawa, nawet o tym sam mówił premier Mateusz Morawiecki, że takie sprawy powinny być załatwiane wewnątrz tutaj koalicji. No ale bardzo dobrze, że takie informacje wychodzą na światło dzienne, wychodzą one na jaw. No co się okazało ostatnimi czasy, że tutaj Zbigniew Ziobro miał jawne pretensje do premiera Mateusza Morawieckiego o to, że Polska nie otrzymała pieniędzy z K P O, z pieniędzy, które miały być przeznaczone dla, na, na odbudowę, tak, gospodarki po koronawirusie. No i że rząd po prostu robi za mało w tej sprawie. Wiadomo, że minister Szynkowski vel Sęk został wysłany do Brukseli o to, żeby walczył praktycznie o te pieniądze, ale czy jest w stanie wywalczyć te pieniądze, no to zobaczymy, tak, pojechał tutaj z misją. Natomiast pytanie jest takie, czy rzeczywiście tą misję spełni, tak, no bo Unia Europejska jasno przedstawiła tak naprawdę punkty, które, które musi zrealizować państwo polskie, żeby te pieniądze uzyskać, więc jego wizyta może tak naprawdę nic nie dać. No i teraz pojawiły się jawne tarcia w koalicji rządzącej. No wiadomo, że Zbigniew Ziobro często krytykował tutaj premiera Mateusza Morawieckiego. Mówi się za kulisami, że no jest pewna taka rywalizacja pomiędzy właśnie Zbigniewem Ziobrą a premierem Mateuszem Morawieckim. Chociaż wydaje mi się, że to jest kuriozalna sprawa. Wydaje mi się, że Zbigniew Ziobro może mieć ambicje, żeby być przywódcą, tak, jeśli chodzi o rząd, żeby być premierem. Ale wydaje mi się, że Mateusz Morawiecki takich nie miał ambicji, bardziej został namaszczony przez Jarosława Kaczyńskiego na urząd premiera. No a tutaj trwają praktycznie tarcia. To też jest kuriozalna sprawa, bo przecież Zbigniew Ziobro często e, tak nie, miał nie po drodze, jeśli chodzi o Unię Europejską, często krytykował, e, mocno się stawiał, jeśli chodzi o Unię Europejską, a teraz uważa, że on, rząd po prostu robi za mało, jeśli chodzi o pozyskanie pieniędzy dla e, tak, państwa polskiego, e, tych pieniędzy liczonych w dziesiątkach miliardów złotych, tak? Że rząd po prostu za mało w tej sprawie zrobił. No to też jest kuriozalna sprawa, bo przecież jednym z warunków tam była likwidacja tego Sądu Najwyższego, tak jeśli się nie mylę, e, tak, czy tej, nie, przepraszam, Izby Dyscyplinarnej bodajże, tak? No więc dużo też zależało jakby w gestii tej ministra Ziobry, a teraz okazuje się, że po prostu minister Ziobro odwraca kota ogonem i za to krytykuje, za to krytykuje praktycznie rząd Prawa i Sprawiedliwości.
No, też jest to ciekawe, bo przecież tworzą razem koalicję, a tutaj jednak widać, że są jawne tarcia, tak, po prostu są jawne tarcia, jeśli chodzi o tą koalicję. No, wydaje mi się, że tutaj raczej rząd Prawa i Sprawiedliwości więcej nie ugra, jeśli chodzi o pieniądze dla Polski, chociaż jest to duża strata i szkoda, tak, że te pieniądze nie trafią do Polski. Natomiast no, to też jest ciekawa sytuacja, co dalej, jeśli chodzi o koalicję rządzącą, co dalej po prostu, jeśli chodzi o partię Zbigniewa Ziobry plus Prawo i Sprawiedliwość, tak, czy dalej będą tworzyć koalicję, czy ta koalicja zostanie zerwana, czy po prostu ona zostanie zerwana. Tym bardziej, że no tutaj Zbigniew Ziobro krytykuje działalność premiera, krytykuje rząd Prawa i Sprawiedliwości, zamiast powiedzieć mu na przykład to prosto w oczy, tak, na, w, w rozmowach po prostu e, za zamkniętymi drzwiami. Jeżeli taki jest przekaz medialny głośny, no to znaczy, że po prostu w tej koalicji nie dzieje się dobrze, tak, to znaczy, że się nie dzieje praktycznie dobrze. No ale też nie ma co się dziwić, no tak potężne pieniądze, które miały trafić do Polski, no to naprawdę po prostu dzisiaj naprawdę no ktoś chyba, kto źle życzy Polsce, nie chciał, żeby, nie chciałby, żeby te pieniądze miały trafić do Polski, no bo to są potężne pieniądze, zwłaszcza, że inne państwa już korzystają z tych pieniędzy, tak? No wtedy to były szacunki, że to byłaby kwota siedmiuset miliardów złotych, potem określono, że to będzie kwota około dwustu miliardów złotych. Moim zdaniem to byłaby kwota około praktycznie tam dwustu miliardów złotych, które miałyby trafić do Polski. No to jest gigantyczny zastrzyk finansowy, zwłaszcza, że właśnie tak powiedziałem, inne państwa w Europie już mo- mogą korzystać z tych, z tych praktycznie tutaj pieniędzy, tak? Co dalej, jeśli chodzi o koalicję, czy ta koalicja po prostu pęknie, czy ona jest krucha, no zobaczymy. Jeśli chodzi o koalicję rządzącą, wiadomo, że PiS musi posiłkować się tutaj też głosami innych partii, żeby mieć po prostu większość. Sam nie jest w stanie rządzić większościowo. No i teraz pytanie, co dalej w, w kontekście, w, te, w tej sytuacji praktycznie, w której teraz się znajduje państwo polskie, tak? Państwo polskie, zwłaszcza, że teraz te nakłady finansowe jeszcze praktycznie na chociażby kwestie wojska, tak, zakup czołgów, zwiększenie po prostu armii, to są gigantyczne pieniądze, nie, tak, i na pewno te pieniądze z Unii Europejskiej by się przydały, jeśli chodzi o państwo polskie. Także no, tarcia, jak widać po prostu na linii rząd Prawa i Sprawiedliwości, a tutaj Zbigniew Ziobro czy partia Zbigniewa Ziobry. No zobaczymy, jak to dalej będzie po prostu wyglądało, czy te tarcia nie będą dalej po prostu one przeradzać się w dalszą erozję tą polityczną i nie dojdzie do rozpadu, chociaż no też jest dla mnie kuriozalna sytuacja, bo przecież mało prawdopodobne, że partia Zbigniewa Ziobry, nawet gdyby doszło do przedwczesnych wyborów, mogła rządzić samodzielnie, nie uzyska takiego poparcia, więc to jest dla mnie po prostu też jakby kuriozalna sprawa w całej tej sytuacji, tak?
Jest, jeśli chodzi o e, właśnie tutaj rząd Prawa i Sprawiedliwości, jeśli chodzi o partię Zbigniewa Ziobry. No a mm, dzisiaj praktycznie Zbigniew Ziobro odwraca, Ziobro odwraca kota ogonem, tak, i zarzuca to, to, że to właśnie rząd za mało po prostu zrobił. E, tak powiedział minister Szynkowski vel Sęk wysyłany jest do Brukseli, e, ma walczyć o te pieniądze, no ale mówię, no, no tam dużo nie wywalczy, tak, no są jasno postawione po praktycznie tutaj punkty e, wymagania, jeśli chodzi o polski rząd, który musi spełnić, żeby otrzymać te pieniądze. No i na nic to nie da, tak, że pojedzie po prostu z misją tam minister, no, no to to jest oczywista sprawa, no to, to jest po prostu oczywista sprawa. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. I zobaczmy sobie, że te tarcia mają miejsce już po tym, jak rakiety spadły na teren Polski, że te tarcia mają miejsce po praktycznie tutaj pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak, że po prostu ta koalicja wydawało się, że przez parę miesięcy może nie jest taka stabilna, ale nie było jakichś większych tarć, a teraz praktycznie cały czas mają miejsce te tarcia. No pytanie też jest takie, gdyby na przykład były rozpisane nowe wybory, czy partia Zbigniewa Ziobry w ogóle by uzyskała poparcie, próg wyborczy, tak, te pięć procent, czy w ogóle by przepadła, jeśli chodzi o wybory. No i wtedy mógłby on kompletnie przepaść, jeśli chodzi o wybory, tak, a być może to taka zagrywka medialna, żeby pokazać, że są tarcia w koalicji, a tak naprawdę koalicjanci mają się dobrze, tak. Chociaż no taka zagrywka osłabia tak naprawdę tutaj jedną i drugą partię, tak, no, jeśli chodzi o wyborców, tak, jeśli chodzi praktycznie tutaj o wyborców. No. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko. Pozdrawiam, trzymajcie się.